Cześć dziewczyny! Dzisiaj krótki filmik o tym, jak nakładam podkład, czym go nakładam, co nakładam pod podkład i w ogóle wszystko, co jest związane z tym tematem. Jakiś czas temu już obiecałam, że taki filmik się pojawi, także nagrywam go dzisiaj. Może przejdę do sedna. Zacznijmy od początku, czyli co nakładam pod podkład. Bardzo długo szukałam kremu, który dobrze się sprawdzi w tej kwestii. I za namową opinii na wizażu i różnych blogach postanowiłam spróbować kremu, który jest wychwalany bardzo w różnych miejscach. Jest to krem Cetaphil. Krem można dostać w aptekach. Jest tutaj dwieście pięćdziesiąt mililitrów i to jest bardzo duży gabaryt, jeżeli chodzi o krem. W sumie to jest to balsam do twarzy i ciała, ale rewelacyjnie sprawdza się na twarzy pod podkład, jest leciutki, szybko się wchłania. Jego cena to około trzydzieści sześć siedem złotych, więc za taki gabaryt dobrego kremu do twarzy, za którego y, mogę być pewna, y, stosując przykładowo go na klientkach, to jest rewelacja, naprawdę. Jeszcze nigdy mnie nie, nie zawiódł i jeżeli nie macie mm, ulubieńca jeszcze w tej kategorii, to polecam sprawdzić, bo jest naprawdę rewelacyjny. Najlepszy, jaki miałam do, te, do teraz, a testowałam ich naprawdę dużo. Także to, jeżeli chodzi mm, o kwestie podpodkładowe. Teraz przechodzimy do podkładu. E, przetestowałam już bardzo dużo podkładów różnych firm i mm, zazwyczaj wracam do jednego i uznałam, że coś w tym musi być, bo y, jeżeli zawsze do niego wracam, no to znaczy, że jest dobry. I mowa tutaj o podkładzie Revlon colorstay. Ja mam akurat Revlon colorstay do cery tłustej i mieszanej. To jest najjaśniejszy kolorek, mam jeszcze inne, ale y, mówię o ja-, najjaśniejszym z racji tego, że przy testowaniu różnych y, produktów y, podkładowych y, trafiłam na podkład y, Skin Balance od firmy Pierre, który jest rewelacyjnym podkładem, chyba najlepszym, jaki mam w kosmetyczce, tylko jedynym jego problemem jest to, że y, najjaśniejszy kolor z palety jest mega ciemny. I zauważcie tutaj to. Y, o. Najjaśniejszy Revlon i najjaśniejszy y, Pierre. Różnica jest kolosalna. Ja Wam pokażę na ręce, jak to wygląda. Nie wiem, kto projektował bazę kolorystyczną tych podkładów, ale to jest po prostu masakra, jaka jest różnica. Popatrzcie sobie. Po prostu jakbym nałożyła Ten odcień na skórę, mając ją jasną i kupując w drogerii podkład o najjaśniejszym odcieniu, to wyglądałabym jak nienormalna. I już myślałam nawet o, nie wiem, napisaniu jakiejś petycji do firmy Pierene, yy, żeby coś z tym zrobili, bo podkład jest naprawdę rewelacyjny, bardzo tani. Yy, no po prostu oprócz tego, że jest tak ciemny, nie widzę w nim żadnego minusu. Żadnego. Nawet w sumie pobił u mnie Revlona. No ale cóż, jeżeli jest taki ciemny. I raz z głupoty myślałam, jak go rozjaśnić, czym go rozjaśnić, żeby nie stracił właściwości. I raz z głupoty pomieszałam te podkłady razem i yy, stworzyła się bardzo fajna mieszanka, której używam bardzo, bardzo często, w sumie, w sumie codziennie. I fajnie ze sobą współgrają. Także jak nie wiecie, czym rozjaśnić, to Revlon colorstay jest bardzo fajny do tego zabiegu. Także tyle o podkładach. Jeżeli chodzi o akcesoria do nakładania podkładu. Bardzo długo moim absolutnym ulubieńcem do nakładania podkładu był pędzel do bronzera ecotools. To jest bamboo, bamboo, bamboo brush coś tam, nie wiem. To jest ten największy pędzel ecotools, taki, taki grubiutki. Tylko yy, on po roku nic się z nim nie działo. Po roku czasu coś mu odwaliło i zaczął tracić włosie. I po prostu mogę sobie tak je wyciągać. Widzicie to? Mogę sobie, nie wiem, nie przypominam sobie, żebym go zalała, czy, czy coś takiego, żebym go zostawiła yy, po myciu stojącego. No nie wiem, coś mu, albo klej nie wytrzymał po takim czasie, nie wiem, coś się z nim stało, ale yy, jeżeli przykładowo szukacie pędzla, który yy, rano, jak nie macie czasu, nałoży za Was podkład w ekspresowym tempie, to wystarczy zakupić sobie ten pędzel, zrobić cztery kropki na swojej twarzy, rozblendować. On tak pięknie wpracowuje podkład w twarz, że nie ma żadnych smug, jest rewelacyjny do bronzera. Moim zdaniem jest o wiele za duży. Nie wiem, jaką trzeba mieć dużą głowę, żeby on był dobry, ale mm, widzicie? Jest po prostu masakra, jak on wychodzi.
Po prostu mogłabym tak go tutaj zrobić sobie kawę i tak szkubać i do jutra bym wyszkubała wszystko. Straszne, no strasznie mi przykro. Yy, chyba sobie kupię jeszcze jeden. Teraz widziałam, że wyszła nowa wersja, jest ciemniejsze włosie. Nie wiem, czy te włosie jest takie same, ale chyba go zakupię, bo po prostu na rano jest idealny. Ale potem trafiłam na beautyblender, który... Mm, opinie na jego temat są bardzo podzielone. Niektóre dziewczyny mówią, że nie jest wart swojej ceny, bo faktycznie jest drogi, ale y, moim zdaniem on jest używany od powiedzmy niecałego pół roku cały czas. Jego stan jest idealny. Ja nie wiem, czy ja jakoś specjalnie o niego dbam, bo ja go szoruję mocno, naprawdę go szoruję mocno, bo z niego wyszorować podkład yy, tłusty jest bardzo ciężko. Ale z nim się nie stało nic. On się może delikatnie, jakbym teraz postawiła y, obok niego beautyblender nowy, to on będzie delikatnie mniej różowy, ale to przez to, że się ta, ta farba różowa się trochę wypłukała przy tak y, częstym myciu. Ale nie miałam jeszcze gąbeczki, która wytrzymałaby takie katusze, jakie ja jej robię i byłaby w takim stanie. Po prostu nie ma takiej gąbeczki. Także przy y, dobrym użytkowaniu, y, przy dbaniu o ten, y, o to akcesorium, myślę, że nic się z nim nie stanie i moim zdaniem jest wart swojej ceny, ale każda może mieć inne y, opinie na ten temat. Także to beautyblender. I y, ostatni mój ulubiony, ulubiony, ulubiony y, pędzel do nakładania podkładu. Y, jest to Expert Face Brush od Real Techniques. Odkąd zrobiłam zamówienie na sklepie i herb kropka com, bo y, pędzli Real Techniques nie opłaca się kupować w Polsce. To, to już mówię, napisałam o tym posta i po prostu jest to nieopłacalne. Y, ten pędzel zamówia-, zamawiałam na i herb kropka com i jest to najlepszy pędzel do nakładania podkładu, jaki miałam. Testowałam ich naprawdę dużo, naprawdę dużo, a jest to najlepsze, to jest po prostu cudeńko. Ja nie wiem, co on ma, bo na pierwszy rzut oka, y, wydaje, wydawać się może, że on jest malutki, że on będzie, y, powodował, że y, nakładanie podkładu będzie długotrwałe, ciężkie, ciężkie do roztarcia, nie wiem, rozblendowania. On ma coś w sobie, że on po prostu, y, wpracowuje tak podkład w twarz, że robi za, na, za nas całą robotę praktycznie.
I ja o nim zrobię osobnego posta, bo on jest naprawdę najlepszym pędzlem do podkładu, jaki miałam. I zakupię sobie jeszcze jeden, bo yy, piorę go po każdym praktycznie nakładaniu podkładu i jest to uciążliwe. Także już mam pewność, że to jest najlepsze akcesorium do nakładania podkładu. Nie wiem, czy jest słowo akcesorium, no ale nieważne, wiecie, o co chodzi. Yy, także kupię sobie jeszcze jeden, bo jest tego wart. A cena chyba czterdzieści, w Polsce czterdzieści parę złotych, na ich, na iHerb kropka com jeszcze taniej, więc y, jeżeli przykładowo porównamy to do podkładu, który kupujemy średnio y, raz na półtorej miesiąca, czy, czy raz na miesiąc nawet, niektóre dziewczyny kupują podkład, to naprawdę nie jest to duża cena. Y, patrząc na to, tym bardziej patrząc na to, że jeżeli nawet jakikolwiek dobry podkład mamy, jeżeli nie mamy do niego dobrego pędzla, to to nigdy nie będzie wyglądało dobrze. Także to polecam kupić. To by było na tyle, jeżeli chodzi o tą całą stronę zaplecza yy, podkładowego. A teraz zapraszam na krótki filmik, yy, jak to wygląda, yy, jeżeli chodzi o aplikację. I już się żegnam i mam nadzieję, że jak najszybciej do następnego. Hej, hej!
Hot night coming, keep the car running. Lavender fingers, swallow my pollen. Gold, I swam into your spell. On the ride of God we fell. You were plush and dolly bed. You had me howling cold. I fell into your skin. On the night you let me under your sin. You had me howling. You had me howling.
Golden siren under exposing. Come lay your weakness down on the floor in the backseat. Go, I swam into your spell. On the ride of God we fell. You were plush and dolly bed. You had me howling cold. I fell into your skin. On the night you led me under your sin. You had me howling. You had me howling. Ooh, blush. Ooh, blush. Ooh, blush. Ooh, blush.